Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus zobaczył celnika imieniem Lewi siedzącego w komorze celnej. Rzekł do niego: pójdź za mną. On zostawił wszystko, wstał i poszedł za nim. Potem Lewi sprawił dla niego wielkie przyjęcie u siebie w domu, a była spora liczba celników oraz innych, którzy zasiadali z nimi do stołu. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie i mówili do jego uczniów: dlaczego jecie i pijecie z celnikami i grzesznikami? Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem wezwać do nawrócenia sprawiedliwych, lecz grzeszników. Oto słowo Pańskie. Faryzeusze, widząc, że Jezus przyjął zaproszenie od celnika Lewiego, pytają go: dlaczego jecie i pijecie z celnikami i grzesznikami? Jak myślicie, dlaczego zadali to pytanie? Co ich tego oburzyło? I czy na pewno ich oburzyło, czy może było tam coś innego, inny problem? To pytanie pojawiło się przede wszystkim z zazdrości. Zazdrości, że Jezus wybrał właśnie ich zaproszenie. Zaproszenie tych, którzy byli uważani za najgorszych w całym społeczeństwie. I że właśnie wśród nich przebywał, gościł, z nimi rozmawiał. Z nimi, a nie z faryzeuszami, którzy uważali siebie za sprawiedliwych, najmądrzejszych i tak dalej. Oni po prostu uważali siebie za lepszych, a celników mieli w pogardzie. I faryzeusze nie mogli znieść tego, że Jezus właśnie poszedł do tych najgorszych. Zazdrość zaślepiła faryzeuszów. Jezus odpowiada im: nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać do nawrócenia sprawiedliwych, ale grzeszników. Jezus w tym zdaniu przypomina im o sensie swojej misji, ale też otwiera im oczy naprawdę o tym, kim w Jego oczach byli celnicy. Byli ludźmi, ludźmi potrzebującymi pomocy. Jezus, który patrzył na celników z miłością, dostrzegł ich wartość, potencjał, zobaczył w nich ludzi, zobaczył ich godność. A faryzeusze zaślepieni zazdrością nie potrafili dostrzec w nich nic godnego szacunku.
Faryzeusze wiele razy okazywali zazdrość w stosunku do Pana Jezusa, w stosunku do Jego czynów, jak był przez ludzi traktowany, w stosunku do Jego relacji z Ojcem. I ostatecznie z powodu zazdrości doprowadzili do Jego męczeństwa i śmierci. I to jest prawda o grzechu zazdrości. Niejednokrotnie mówi się, że jest coś takiego jak demony zazdrości, że potrafią się do człowieka przykleić, że potrafią wprowadzić człowieka w najgorsze duchowe ciemności, ale także w konkretne zło, że człowiek staje się narzędziem zła. Zazdrość nierozpoznana, nieopanowana prowadzi do prawdziwych tragedii. To jest jedno z najbardziej rujnujących uczuć, jakie może pojawić się w sercu człowieka. Pamiętajmy, to jest jeden z grzechów głównych. Ilekroć przygotowujemy się do spowiedzi świętej, najpierw oczywiście zaczynamy od dekalogu, ale zaraz potem przypominamy sobie grzechy główne, a zazdrość jest jednym z nich. Dlaczego mówi się, że jakiś grzech jest wśród grzechów głównych? Ponieważ on z reguły pociągnie za sobą inne. Więc jeżeli wymieniasz którykolwiek z grzechów głównych, to bądź pewien, że tam się pojawi kilka innych. Być może też z tych grzechów głównych. A bardzo często zazdrość pociąga za sobą oburzenie, złośliwość, obmowę, chciwość, ale też niejednokrotnie prowadzi do morderstw, prowadzi do wojen. Często spotykamy się w życiu z przejawami zazdrości i wiemy, jak to nas boli, ale też my często jesteśmy tymi, którzy zazdroszczą. Potrafimy zazdrościć różnych rzeczy, zazdrościć innemu lepszej pracy, lepszego, piękniejszego mieszkania, zazdrościmy urody, zdrowia, może zazdrościmy rodziny, talentu, charyzmatu, urody i tak dalej. I z powodu tej zazdrości niestety potrafimy siebie nawzajem krzywdzić, utrudniać sobie wiele spraw, odwracać się od siebie. Zazdrość jest znakiem bardzo poważnej choroby serca. Jest także brakiem miłości, brakiem miłości do Boga, do ludzi, a nawet do siebie samego. I przede wszystkim zazdrość dotyka tych, którzy oddalili się od Pana Boga, ale także dotyka tych, którzy pozornie tkwią przy Bogu, którym się wydaje, że są przy Bogu, tak naprawdę są sercem od nich daleko. O takim przypadku też nauczał Pan Jezus, że może ktoś być ustami i ciałem blisko Boga, ale sercem jest daleko od Niego. I zazdrość też dotknie tych ludzi.
Niepodobna, żeby człowiek, który był w bliskiej relacji z Jezusem, zazdrościł czegoś komuś. Człowiek wpatrzony w Jezusa, zasłuchany w Niego, otrzymuje Jego miłość i Jego mądrość. Widzi siebie i innych w prawdzie, w prawdzie, która uwalnia tego człowieka od zazdrości. Człowiek będący blisko Pana Boga spontanicznie staje się wdzięcznym. Widzi, ile otrzymuje od Niego. Nie potrzebuje niczego zazdrościć, bo wie i zdaje sobie sprawę z tego, jak bardzo on sam jest obsypywany przez Boga różnymi darami. Taki człowiek wie, że każdy otrzymał od Boga coś wyjątkowego i że też każdy z nas odczuwa jakiś brak. Ale nie musi ten brak prowokować nas do uczuć zazdrości. Jak powiedziałem, zazdrość jest także znakiem braku miłości do ludzi. Co to oznacza? To oznacza, że po prostu chorujemy na egoizm, na chorobę zapatrzenia w siebie, że brakuje nam empatii. Zazdrość żeruje na naszych wadach i na brakach w relacjach. Często świadczy o naszej niedojrzałości i emocjonalnej, i duchowej, i intelektualnej. Obserwuje się, że im człowiek ma większe braki w tych dziedzinach, tym łatwiej poddaje się uczuciu zazdrości. Co ciekawe, często grzechowi zazdrości towarzyszą grzechy nieczyste. Bowiem jeżeli zazdrość jest znakiem braku miłości, to najczęściej grzech nieczystości towarzyszy ludziom, którzy nie potrafią kochać. Oni z gruntu są podatni, aby ulegać grzechom zazdrości. Warto o tym pamiętać. Co zrobić, żeby uniknąć grzechu zazdrości? Trzeba od początku dnia prosić Pana Jezusa, abyśmy przeżyli dzień razem z Nim, w duchowym zjednoczeniu, szczególnie w zjednoczeniu serc. Bo tak jak powiedziałem, to jest przede wszystkim problem naszego serca, braku miłości. Jeśli mamy tendencję do zazdroszczenia i dzień się zaczyna, który wiemy, że na przykład spędzimy w pracy i że właśnie w tej pracy spotkamy jakąś osobę, której zazdrościmy lepszego stanowiska czy kompetencji, to już wtedy na początku dnia oddajemy Panu Jezusowi ten dzień, tę pracę, tę osobę, spotkania z ludźmi, którzy prowokują w nas zazdrość. Oddajemy Panu Jezusowi przede wszystkim naszą słabość, naszą bezsilność. A tam, gdzie człowiek potrafi przyznać się pokornie do swojej bezsilności, tam bez wątpienia przyjdzie na pomoc Jezus Chrystus. I trzeba prosić Pana Jezusa, żeby był obecny w naszych relacjach z ludźmi, którzy nas drażnią. Trzeba prosić Pana Jezusa, abyśmy się nauczyli patrzeć na innych Jego oczami.
Ludzie, którzy zazdroszczą, są bardzo nieszczęśliwi, bo źródło swojego szczęścia wciąż upatrują w sprawach, do których nie mają dostępu i nie będą mieć dostępu. I to ich nieszczęście będzie wieczne, nigdy się nie skończy. No bo jeżeli na przykład ktoś zazdrości komuś wzrostu, no to wiadomo, że on nie urośnie więcej. No ktoś, kto ma, nie wiem, 160 centymetrów, no nie dostanie nagle 20 centymetrów więcej. Im szybciej to zaakceptujesz, tym lepiej. I tak samo ktoś jest bardzo nieszczęśliwy, bo ma na przykład takiego męża czy taką żonę, a chciałby mieć innego i zazdrości komuś innemu męża czy żony, czy dzieci. No to się nie zmieni. Masz takiego męża, taką żonę, takie dzieci i zaakceptuj to. Pokochaj ich właśnie takimi. Nie musisz być o to zazdrosny. Popatrzmy, w tym znaczeniu zazdrość jest czymś absolutnie irracjonalnym. Wiadomo, że tego zmienić nie można i tak człowiek wprowadza się w takie pragnienia, których nigdy nie będzie mógł spełnić. I wciąż jest z tego powodu nieszczęśliwy. Zazdrośnik w ogóle nie zna pojęcia bycia szczęśliwym. Jedynie chwilową ulgę czy pozory szczęścia, to w ogóle nie powinniśmy nazywać szczęściem. No to da mu informacja, że komuś coś się nie powiodło, że komuś się powinęła noga, że kogoś spotkało nieszczęście. O, to wtedy taki zazdrośnik przez chwilę czuje się lepiej. Ale co to za poczucie szczęścia? Żadne. Tak naprawdę to, co go spotyka, to, co nosi w sercu, to jest przedsmak stanu dusz potępionych w piekle. Bo to jest niezdolność do miłości, niezdolność do empatii. To jest stan dusz, które wiedzą, że straciły wszystko, straciły wszystko na wieczność i zrobią wszystko, żeby inni tego szczęścia nie osiągnęli. Tak właśnie postępuje zazdrośnik. Wie, że czegoś nie będzie miał, ale zrobi wszystko, żeby inny tego nie miał. I to robią dusze potępione. Zazdrość to uczucie, które zaślepia, które odbiera zdolność obiektywnej, trzeźwej oceny rzeczywistości. Może być zazdrość o męża, o żonę, o dzieci, może być zazdrość o wszystko. I właśnie w tym momencie, kiedy ktoś komuś czegoś zazdrości, to równocześnie idealizuje przedmiot zazdrości, a więc sam wprowadza się w jakiś rodzaj kłamstwa, nieprawdy. Kiedyś pamiętam świadectwo pewnej kobiety, która powiedziała, że zazdrościła swojej koleżance męża, bo wydawał się jej idealny, zaradny, w ogóle posiadał wszystkie cechy, których nie posiadał jej własny mąż.
I podjęła szybko decyzję o rozstaniu się ze swoim mężem i ten człowiek, którym się zainteresowała, zrobił dokładnie to samo. Zamieszkali ze sobą. I co się okazało po niedługim czasie? I powiedziała to wprost, że ten mój wyśniony kochanek nie dość, że miał wszystkie wady mojego męża, to na dodatek miał swoje własne. Jak to się mówi, spadła z deszczu pod rynnę. Jak to zazdrość odbiera człowiekowi rozum? No tak właśnie jest. Najczęściej zazdrość ma źródło w naszym bardzo wąskim spojrzeniu na osobę i na życie bliskiego. To jest takie spojrzenie bez rozumu i bez serca. Pożądamy rzeczy czy dobra bliźniego, ponieważ brakuje nam refleksji nad tym, co sami posiadamy, ile otrzymaliśmy od Pana Boga. Osoby chorobliwie zazdrosne są krótkowzroczne, a więc nie potrafią tego w ogóle dostrzec. One przede wszystkim kierują swoje spojrzenie na zaspokajanie swoich doraźnych zachcianek. One chcą za wszelką cenę imponować innym. I aby uzdrawiać sobie ten problem, trzeba jak najczęściej myśleć o darach, które otrzymaliśmy od Boga. Prosić Boga, żeby otworzył nasze oczy na to, co od Niego otrzymaliśmy, bo otrzymaliśmy naprawdę wiele. Ale tu potrzeba Bożej łaski, żeby to dostrzec. Łaski, która nas będzie chronić przed grzechem zazdrości. Potrzeba prosić też o serce, które będzie potrafiło kochać i trzeba też modlić się o rozum, aby dążył do rozeznawania tego, co dzieje się w naszym sercu, w naszej rzeczywistości, w tej naszej codzienności. Tak jak mówiłem wczoraj, dar, modlitwa o dary Ducha Świętego. Wciąż podstawa naszego normalnego funkcjonowania i unikania grzechów głównych, grzechów ciężkich. Źródłem naszego szczęścia nie jest i nie może być to, co posiadamy albo jak wyglądamy. Ale źródłem naszego szczęścia ma być pewność, że jesteśmy tacy, jak chce Jezus Chrystus. Źródłem naszego szczęścia ma być pewność, że robimy to, co chce Chrystus. Jak to sobie uświadomisz, nareszcie może po raz pierwszy odczujesz prawdziwe szczęście. I to też będzie dar Ducha Świętego, jeżeli ci to będzie objawiał. Tak, jesteś na właściwej drodze, robisz to, czego pragnie Bóg. Ciesz się i raduj, bo jesteś prawdziwym naśladowcą Chrystusa i to jest prawdziwym spełnieniem człowieka. Nie to, jaki masz samochód, który się zepsuje, zerdzewieje. Nie to, czy jesteś młody, piękny, bo i tak się wszyscy zestarzejemy. Ale przede wszystkim to, czy upodabniam się do Jezusa Chrystusa. Czy każda zazdrość jest grzeszna? Nie.
Nie każda zazdrość jest grzeszna. Apostoł Paweł pisze w drugim liście do Koryntian, dokładnie 11 rozdział, drugi werset. Jestem o was zazdrosny Bożą zazdrością. A więc jest też coś takiego jak Boża zazdrość. To jest zazdrość, która jest całkowicie wolna od uczuć negatywnych. Jest to jakiś rodzaj szacunku, podziwu dla kogoś, dla jego osiągnięć. Mówimy czasem tak bardzo pozytywnie. Zazdroszczę ci tego sukcesu, zazdroszczę ci, nie wiem, tego wyjazdu, czy dzieci, rodziny i tak dalej. Jeżeli to jest wypowiedziane z radością, z serdecznością, jeśli w tym nie ma ziarna grzechu czy bólu serca, to wtedy to jest ta tak zwana Boża zazdrość. Żeby to przeoblec w jakiś rodzaj konkretu, przykładu, to najpierw spróbujemy to jeszcze od strony negatywnej pokazać, jakby to wyglądało. Można wypowiedzieć do drugiego człowieka tak. Zazdroszczę ci tego i tego, ale bardzo cieszę się, że ciebie to spotkało. Zasługujesz na to. Będę cię w tym wspierał. Cieszę się twoją radością i szczęściem. Zależy mi na tym, żebyś był szczęśliwy. I to jest właśnie zazdrość Boża. A zazdrość grzeszna powie, zazdroszczę ci tego i tego, ale nie potrafię się cieszyć z tego, co masz i z tego, co cię spotkało. Twoja radość, twoje szczęście są moim nieszczęściem i bólem. I życzę ci, żebyś to wszystko stracił, bo ja tego nie mam i nie będę miał. Widzimy różnicę. Dwa komunikaty, a jakże różne. W jednym Boży Duch, w drugim niestety głos szatana. Za którym głosem idziemy? Jaki podszept przyjmujemy? Co dzieje się w naszym sercu? Lekarstwem na zazdrość jest miłość. Jeżeli dostrzegamy tę słabość w sobie, trzeba modlić się i to bardzo o uzdrowienie duchowe, o dar prawdziwej miłości bliźniego, o napełnienie Duchem Chrystusa. Trzeba się uczyć rozpoznawać zawczasu wszelkie przejawy zazdrości. To jest jak trucizna, która nierozpoznana zatruje nasze serce, duszę i życie. Stanie się nieustannym doświadczaniem obecności złych duchów, które będą nas niszczyć i prowadzić do piekła, bo tylko tak może skończyć się grzech zazdrości. A więc zapraszajmy Pana Jezusa w tym czasie Wielkiego Postu, aby w nas to uzdrawiał. Rozprawiajmy się bardzo radykalnie, bardzo radykalnie, choćby z najmniejszymi przejawami zazdrości. Nie pozwalajmy na nich, nie stwarzajmy złemu duchowi miejsca. Uczmy się postawy dziękczynienia i błogosławieństwa ludziom, którzy do tej pory rodzili w nas zazdrość. Cieszmy się i prośmy Pana Boga, żeby wiodło im się jak najlepiej, a sami dbajmy o tą wewnętrzną miłość, o Jezusa Chrystusa, a wtedy staniemy się całkowicie wolni od tego zła. Amen.